Obejrzyjcie uważnie odcinek, odpowiedzcie na pytanie konkursowe i wygrywajcie wspaniałe nagrody.
Razem ty i ja, na zabawę czas. Śmiało jedźmy w dal, ciężarówek poznać świat. Mam na imię Chuck, cały świat przejechać chcę. Nie zabraknie mi paliwa, wiele przygód czeka mnie. Więc razem ty i ja, na zabawę czas. Razem jedźmy w dal, ciężarówek poznać świat.
Chuck i Przyjaciele. Ładunek specjalny.
Hej, Holly, dziękuję ci! <laughs>
Widziałaś podejrzanych?
Nie, ale mogę poszukać ich z tobą, Chuck.
Mamo, sam sobie z tym poradzę. I nie jestem już wcale Chuck, tylko Zoom Zoomerton, agent specjalny Wydziału Tropienia Szpiegów.
O, wybacz, skarbie. Znaczy Zoom. Nie ma tu szpiegów.
Dziękuję, mamo. E, znaczy, uczciwy obywatelu. Ostrożnie, obywatelu. Zoom Zoomerton grzeje i coś się dzieje. Wychodź, Zoom Zoomerton! Jesteśmy bandytami i cię znajdziemy!
Znalazłeś go, agencie Rowdy?
Nie, agencie Boomer. Ale spójrz na tę skórkę od banana! O, o, o,
Fuj, wolałbym ją jednak obejrzeć z daleka, agencie Rowdy.
Widzę, że lepiej wam wychodzi szukanie śmieci niż Zooma Zoomertona. Łapmy go! <laughs> Zoom Zoomerton, bracie, kocha wiatr na kracie!
Wow!
Nigdy nie uciekniesz, Zoom! O, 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 nie powinienem ruszać tej skórki od banana. O.
Ach, dzięki, Porter. Tak bardzo chciało mi się pić.
Proszę bardzo. Teraz wybacz, ale czekają na mnie inne samochody.
Tak, pewnie. Ech.
<laughs> Przepraszamy pana.
W porządku, mój mały. Taki malec jak ty nic nie zrobi takiej wywrotce jak ja. Woziłem kiedyś ciężary, o jakich nie śniłeś. Pod ośnieżone szczyty, w deszczowe doliny, przez piaszczyste pustynie, a nawet
Hej, jak leci? To będzie dopiero jazda, co? Jej! Nie mogę się doczekać takiego ładunku. I nic nie wejdzie mi w drogę.
<laughs> Upłynie jeszcze trochę czasu, zanim będziesz gotowy do takiej ciężkiej pracy.
Hmm.
Przepraszam, synu, muszę pojechać do składu i przywieźć kilka stalowych belek. Steve Naczepa musi je pilnie załadować. Och, ale tu dzisiaj panuje ruch.
Ja pojadę, tato. Załaduję te belki i przywiozę je tutaj za godzinę.
Um, no nie wiem, Chuck. Rowdy i ja widzieliśmy te stalowe belki w składzie. Wyglądają na bardzo ciężkie.
A znasz Steve'a Naczepę, Chuck? Zawsze jest bardzo punktualny.
Dam sobie radę, obiecuję. Jak mój starszy brat Rally.
Najlepszy na świecie wyścigowy Monster Truck.
Tak, i jak zawsze mówi, nieważne jak i gdzie, nie marudź, tylko jedź.
Chuck, możemy ci pomóc załadować?
Nie, dam sobie z tym radę całkiem sam.
Chuck, to ważne zlecenie. Jesteś pewien, że dostarczysz te stalowe belki na czas?
Oczywiście! Wracam za chwilę z ciężkim ładunkiem.
Rany, Chuck, jesteś pewien, że dasz sobie radę?
No pewnie, że dam. Tylko zrobię sobie małą rozgrzewkę. Raz i dwa, i raz i dwa. Aaaa!
Chuck, to zbyt ciężkie. Lepiej przestań.
Nie! Dam radę! Aaaa! Dzięki, Boomer. Hmm. Wygląda na to, że muszę znaleźć jakiś inny sposób.
Lepiej znajdź go szybko. Steve Naczepa tam czeka.
Wiem, że się niecierpliwisz, przyjacielu. Jestem pewien, że Chuck zaraz przyjedzie.
Hmm.
A ty nadal myślisz?
Mam ci przywieźć trochę śmieci? Co? Mnie zawsze robi się od nich lepiej.
Naprawdę dzięki za pomoc, Rowdy, ale... Wpadłem na pomysł! Nawet jeśli to wy załadujecie na mnie belki, to jednak ja je zawiozę na miejsce, jak powiedziałem.
Chyba mamy plan! To była ostatnia, Chuck.
Dobra robota, chłopaki, dzięki. Zupełnie ich nie czuję. Teraz bez problemu dostarczę je na miejsce zupełnie sam. Do zobaczenia!
O, te belki tak cię obciążyły, że zakopałeś się w piasku.
Co teraz, Chuck? Steve naczepa na pewno się bardzo śpieszy.
Musisz już jechać? Cóż, um, hej, chyba słyszałem klakson Chucka. Już jadę, tato! Tak, to on. <laughs> Dajmy mu jeszcze dwie minuty. <laughs>
Dzięki ci za pomoc, Boomer! Teraz wreszcie jadę!
Och, raczej możesz spróbować pojechać.
No tak. I pojadę z tymi stalowymi belkami zupełnie sam. Jak obiecałem. Eee...
Chuck, ale ty nadal nie ruszasz się z miejsca.
Dobra, dobra. Popatrzcie. Eee... Jejku! Teraz pojadę już naprawdę szybko. Ostatni na miejscu jest gapą.
Nie jestem gapą.
Ja też nie.
Tak, świetnie. Teraz się przesuwam. Eee, na pewno dotrę na czas. I to całkiem sam. Sam, sam, sam. Eee, eee, już blisko. Co?
E, raczej prawie, prawie blisko.
Tak, prawie, prawie, prawie już.
Dobra, musi być sposób. Muszę przewieźć te belki na miejsce. I to szybko. I muszę to zrobić sam. Już wiem! Mogę z nimi polecieć. Ach, nie umiem. No tak, mogę dorzucić nimi na miejsce. Racja. Skoro ich nie podniosę, to ich nie rzucę.
Powiedz, jak możemy ci pomóc.
Tak, zrobimy co każesz.
Na iskry w zapłonie! No jasne! Już wiem, przez co nie mogę wykonać tego zadania. To przez zrobię to sam. I chyba wiem, co teraz zrobić.
Zróbmy to. Dobry mam pomysł, wykonajmy więc go. To nasz dzień. Tu części są, niechaj każdy bierze je. Praca tu czeka nas. Bawmy się przy niej wraz. Wtedy nam będzie lżej, a zabawa nie skończy się. Zróbmy to. Dobry mam pomysł, wykonajmy więc go. Zróbmy więc to! To nasz dzień. Tu części są, podczas pracy bawmy się.
Świetnie. Tak podzielimy się ładunkiem. Teraz szybko, chłopcy. Musimy spalić gumy.
Jeszcze dwie minuty, naczepo.
Oto stalowe belki!
Rowdy i ja je załadujemy, panie Stevie. Na czosie? E, panie Naczepo.
Dzięki, Boomer! Dzięki, Rowdy! Bez was bym sobie nie poradził! Zderzaki z góry! Przyjaciele na zawsze! Tato, wybacz, że to tyle trwało.
W porządku, Chuck. Zdążyłeś na czas i dotrzymałeś obietnicy. Jestem dumny.
Dziękuję, ale ledwie mi się udało. I nie wykonałem tego zadania całkiem sam. Tak jak mówiłem.
Zupełnie nie ma się czego wstydzić. Każdy czasem potrzebuje pomocy. Wspólny załadunek zawsze idzie dużo szybciej i jest lepszą zabawą. A znając ciebie, założę się, że to był właśnie twój pomysł.
Zrobione! Cześć, Stevie Naczepo! Naczepo!
Widziałem, jak wiozłeś ten ładunek, chłopcze. Nie sądziłem, że masz tyle siły.
Dzięki!
Kiedy już dorośniesz do dużych kół, jestem pewien, że będziesz większy i silniejszy od każdej wywrotki w tej okolicy.
Jej!
Ćwiczenia.
Ojej! Przepraszam pana bardzo. Mam nadzieję, że pana nie zarysowałem ani... Elmer?
Witaj, Porter.
Nie wyglądasz tak...
Dobrze? No niestety.
Porter, widziałeś może... O, strasznie mi przykro.
E, Holly, pamiętasz Elmera?
Pewnie, tylko zapomniałam, że jest taki... No...
Słaby i stary. Niestety.
Nigdy mnie nie złapiecie, policjanci!
To ty tak uważasz, złodzieju!
Um, Elmer, to jest nasz syn Chuck i jego koledzy Soku, Handy i Digger.
Porter, nie wiedziałem, że ty i Holly macie w rodzinie kolejnego chłopca.
Odkąd wyjechałeś, minęło trochę czasu. Chuck, Elmer był pierwszym z naszych stałych klientów.
Jej! A jak się kiedyś jeździło, panie Elmer?
Si, podobno kiedyś nie było nawet koła.
<laughs> Pewnie, że było. Mój pra, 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 pra dziadek je wynalazł. Wcześniej używali błotnych kulek.
A niby jak oni na tym jeździli?
Bardzo wolno.
Więc, panie Elmer, jak to było?
Dawno temu, jeszcze zanim twoi rodzice otworzyli tę stację obsługi. Ach, to były dobre czasy.
Tak, stare, dobre czasy. Żałuję, że wtedy, gdy nie pracowałem, leniłem się i nic nie robiłem. Przez to teraz cały jestem pordzewiały, rozpadam się i ledwo jeżdżę. To niedobrze, gdy auto nie jeździ. Dlatego zjawiłem się u was, Oli.
Jasne, Elmer. Chodź do warsztatu i zobaczymy, co da się zrobić.
Jeśli nie chcecie skończyć tak jak ja, lepiej o siebie dbajcie, chłopcy. Szkoda, że tego nie robiłem, gdy byłem w waszym wieku.
Biedny Elmer.
Tak, wracajmy do zabawy, amigo.
Hm? Och, no tak.
Dobra, Chuck. Jesteśmy teraz w chwili, w której policja przesłuchuje złodzieja, żeby dowiedzieć się, gdzie ukrył łup.
Wiecie, ja nie chcę się już bawić.
Co?
Co?
Może zaczniemy ćwiczyć?
Chuck, zastanów się. Podczas naszych zabaw bez przerwy biegamy i skaczemy.
Nie chcemy być powolni, słabi i zardzewiali, gdy będziemy już starzy. Musimy wykorzystać ten czas, żeby utrzymać najlepszą formę.
To brzmi bueno! Zróbmy tak!
To znaczy, że się ubrudzimy?
To znaczy, że pora pomyśleć o jakichś ćwiczeniach. Musimy być silniejsi. I już wiem, od czego zaczniemy. Raz, dwa, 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 raz, dwa.
To chyba jest gorsze od brudzenia się.
Jej, czuję się już super silny. Raz, dwa, raz, dwa.
Znak stopu! Brak mi płynu w chłodnicy, śmierdzę jak stary karburator i wcale się nie bawię. Mam dosyć tych ćwiczeń.
Tak, może pobawimy się teraz w coś innego.
Dobry pomysł! Zacznijmy kolejne ćwiczenie.
Nie o to mi chodziło w robieniu czegoś innego. Ja popatrzę...
Hej, ruszamy dalej. Przecież czujecie już poprawę, prawda? Si! Tak! O to chodzi! I już wiem, jakie będzie kolejne ćwiczenie.
O! O! Jej, dobrze, że postanowiłem nie robić już więcej ćwiczeń Chucka.
Eee, musimy wjechać na szczyt! Eee.
Dasz radę, Digger! Musisz jechać za Chuckiem!
O!
To nie można oszukiwać?
Dawaj, Handy! Dasz sobie radę! Od tego ćwiczenia silnik działa lepiej, prawda?
Myślę jednak, że spotkamy się na dole! Nic mi nie jest.
Na ogniste dopalacze! Udało się!
Juhu! Ej, amigo, a może następne ćwiczenie będzie bardziej płaskie, jak myślisz?
Hmm. Właśnie wpadłem na wspaniały pomysł na nasze kolejne ćwiczenie.
Hej, tak jest dużo lepiej! Czuję się szybki jak nigdy.
Tak, ćwiczenia są niezwykłe. Gdy osiągniemy wiek pana Elmera, będziemy w doskonałej formie.
Hej, Chuck! A może zrobimy sobie przerwę i wrócimy do zabawy?
O nie! Dobrze nam idzie! Muszę się ruszać, ruszać, ruszać!
Jak w formie być? Każdy wiedzieć to chce. Jak zdrowo żyć? Silnym być. Nie bać się, bo tylko ruch, ruch, ruch. Ruch, ruch, ruch. Podnieś to, pojedź tam, bo jesteś zuch. Bo tylko ruch, ruch, ruch. Ruch, ruch, ruch. W zdrowym ciele zdrowy duch. Nie siedź długo sam, bo zarzewiejesz nam. Musisz ruszać się, każde dziecko to wie. Silnik zdrowy chcesz mieć, lepiej zacznij już biec. Radę dasz, bo jesteś zuch. To czas na ruch.
Chciałbyś się z nimi pościgać, Soku?
Chciałbym się znów bawić w policjantów i złodziei.
Dalej, Digger! Przed nami dużo okrążeń!
Ja już nie mogę. Dosyć. Szak.
Cóż, a ja się czuję lepiej z każdą sekundą i chyba nigdy nie przestanę. Jak mój starszy brat, najlepszy na świecie Monster Truck, który mówi, nieważne jak i gdzie, nie marudź, tylko jedź! I będę jechał, jechał i jechał!
Jupi! Juhu!
Czy skończyliśmy już ćwiczenia? Możemy robić coś innego?
Pewnie, ale tylko przez chwilę. Naprawdę powinniście ćwiczyć trochę więcej. Czuję się świetnie!
Cóż, złodzieju, nie będziesz się tak czuł, gdy dogonią cię policjanci.
W takiej formie jak teraz nigdy mnie nie złapiecie!
Złapałem! To łatwizna!
Co się stało, Chuck?
To nic. Spróbujmy jeszcze raz. Eee, nie wiem, co mi się stało. Nagle zrobiłem się zmęczony.
Może przesadziłeś z ćwiczeniami, Chuck?
Może. Przepraszam was, ale to koniec zabawy. Nie sądziłem, że to kiedyś powiem. Uff, chyba po prostu zawrócę i pojadę do domu. Ech, ech. Czy e, któryś z was mógłby mi pomóc zawrócić?
No, Elmer, ponieważ pozbyliśmy się tego brudu, którym zarosłeś przez lata bezczynności i wymieniliśmy kilka części, powinieneś czuć się lepiej.
Dzięki, Holly, tak jest. I postaram się, aby tak zostało, rozsądnie tankując i wykonując ćwiczenia, jak mówiliśmy.
Z ćwiczeniami lepiej ostrożnie, panie Elmer, bo skończy pan jak Chuck.
To jak?
Chuck, co się stało, synu?
Robiliśmy ćwiczenia, bo nie chciałem skończyć.
<laughs> Jak ja? Chuck, obaj nauczyliśmy się dziś czegoś ważnego. Nadmiar czegokolwiek nie jest wcale dobry. Czy to nic nie robienie, czy to ćwiczenia.
Na pewno potrzebujesz i ćwiczeń, i odpoczynku, ale tylko w zdrowej równowadze. A ty przecież dużo ćwiczysz podczas swoich zabaw z kolegami.
Masz rację, mamo. I zabawa jest dużo fajniejsza od tych ćwiczeń. Od teraz zamierzam...
Nadjeżdża Chuck! Możemy się bawić!
Witajcie! Jestem cały obolały. To pewnie przez te wczorajsze ćwiczenia.
W takim razie dziś bez trudu cię dogonimy, panie złodzieju.
Tak, chyba że znowu nie chcesz się bawić.
Na to nigdy nie będę zbyt zmęczony. Nigdy, przenigdy. Na ogniste dopalacze! Bawmy się! Spalmy gumy!
Pokaż mi szczyt, który chcesz, ja go zdobędę. Yeah. W każdy dzień, w każdą noc, dla ciebie zrobię to. Wiem, że sobie radę świetnie dam i nie poddam nigdy się. Do spełnienia marzeń dużo mam, bo możliwe wszystko jest.
Opracowanie wersji polskiej na zlecenie Mini Mini Start International Polska.